Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Forest. Słuchajcie, w poprzednim odcineczku rozbudowaliśmy sobie nasz magazynek. Rozbudowaliśmy sobie nasz magazynek dość konkretnie. Tutaj będą kamienie, tutaj będą patyczki, tutaj jest drewno. I w dzisiejszym odcineczku będziemy sobie kontynuować tą budowę. Będziemy sobie ją kontynuować i wydaje mi się, że w tym odcineczku skończymy sobie bez problemu budować cały ten magazynek. Także bez zbędnego gadania, słuchajcie, przechodzimy do działania. Ja pozbieram kamyczki, ale zanim to zrobię, wybudujemy sobie drugą część magazynków tu na tym pięterku. Czyli tak, robimy sobie patyczki i wybudujemy sobie to tutaj. No. Zrobimy sobie to samo z kamieniami i pójdę w sumie pozbierać kamieni trochę. Muszę jeszcze ogarnąć pułapeczki. Ale słuchajcie, te pułapki naprawdę to był jeden z najlepszych projektów, który zrobiłem. Bo naprawdę te pułapeczki mi pomogły. Co ty tu robisz, przyjacielu? O nie, nie mam patyka. Czemu ja tu mam otwarte? Widzicie go, jak tam biegnie? Czekajcie, ja muszę sprawdzić do bazy, czy mi nie wbiegł ktoś. Ciekawi mnie bardzo, jak pułapki działają na większych kanibali. Czy taki kanibal, jak przebiegnie przez pułapkę, to ją zniszczy, czy... No bo oni są dość silni, nie? Te duże kanibale, ale w sumie zastanawia mnie to, czy pułapka ich zabija. Ale nieważne. Dobra, mamy pełny wózek, słuchajcie, dozbieram jeszcze pełny ekwipunek. I wydaje mi się, że to będzie wystarczająca ilość patyczków na nasze magazynki. I zostanie mi jeszcze tylko kamyczków dozbierać. Dobra, słuchajcie, idealnie mi wystarczyło kamyczków tutaj, na tą warstwę tutaj. Tamtego jeszcze na razie nie będę budował. Damy sobie to na samym końcu, te murki dwa. I spróbujemy jeszcze tutaj dobudować murki. Jakoś to połączymy ze sobą i spróbujemy zrobić podłogę. Ale teraz będę potrzebował troszeczkę drewna, cholerka. To jest, wydaje mi się, najgorsze teraz. To drewno to jest teraz najgorsze, co mogę zbierać, tak naprawdę. Mam już strasznie daleko. Ale na to, o ile się nie mylę, potrzebuję tylko 3 kłody. O ile tylko będę mógł to jakoś sprawdzić.
Aha, kurde, ja tutaj próbuję zaglądać i tak dalej. A tu przecież na dole mi pisze, że potrzebuję 3 kłody. Dobra, czyli tak, potrzebuję 3 kłody. I tu na to też będę potrzebował 3 kłody. I takiego krzyku jeszcze nigdy nie słyszałem. Idę to sprawdzić. Słuchajcie, czasami sobie myślę, kurde, te pułapki, tyle czasu tracę, żeby to naprawiać i tak dalej. Ale z drugiej strony, słuchajcie, no to jest niesamowite, ile kanibali tutaj przychodzi. I te pułapki naprawdę tyle tych kanibali zamykają, zabijają, że to jest niesamowite. Ten gość chyba nie żyje albo utknął na tej pułapce. Już kiedyś takie rzeczy widziałem, także nie przejmuję się tym gościem. Jeśli się ruszy, to zginie na pułapce. Ale unik zrobiłem w ostatnim momencie, słuchajcie. No w sumie to potrzebujemy te 6 kłód, także ja zbiorę te 6 kłód i wybudujemy sobie nasz ostatni jakby poziom magazynków. I wtedy będziemy mogli przejść i kombinować, jak wybudować sufit na całości, nie? Dobra. Mamy za dużo wózków już. A ciekawe, czy po tych schodach dam radę wyjechać. Słuchajcie, sprawdzimy to. Rozpędzam się i... No, ledwo, bo ledwo, ale w sumie dam radę. Dobra, więc wybudujemy sobie teraz... O, ja tu z daleka mogę kliknąć, dobra. Mamy jeden i drugi. No i teraz potrzebujemy... Teraz potrzebujemy murki. No i pięknie. Wydaje mi się, że wysokość jest odpowiednia. Tylko tak jak mówię, jeszcze będę musiał tutaj dobudować co nieco. Bo inaczej nie... No nie, inaczej raczej mi się nie uda. Raczej mi się nie uda tego połączyć tutaj tak fajnie. Chociaż jak tutaj patrzę, szczerze mówiąc nie wiem, czy tutaj mi się uda to podłączyć jakoś tak sprytnie, fajnie. No bo tu mam róg, tutaj to samo. A plan był taki, żeby właśnie tutaj zrobić ten murek.
I tutaj stąd, z tej podłogi jakby, przeciągnąć murek, znaczy nie z tej podłogi, tu z tego murku, co wybuduję, przeciągnąć na ten murek, tak żeby tutaj powstało takie nadproże nad drzwiami. No ale kurczę, jak tego nie wybuduję, to nic się złego nie stanie. No nie wyskoczę tam. Dobra, wyskoczyłem. Najlepiej by było jakby tu usunąć ten jeden murek i zrobić go nieco krótszego. Na przykład tak jak stoję. Tak żeby ten murek tutaj, co będzie szedł na tamten murek, miał się tutaj nad czym zeprzeć. I tutaj muszę zrobić tak samo. Tu jest problem inny. Tu usunąłem cały murek. I nie wiem, czy starczy odległości stąd dotąd. W sumie mogę to sprawdzić od razu, słuchajcie. Dajemy C. Teraz. No właśnie. To jest problem. A nie chcę drzwi robić. Nie chcę budować drzwi, bo przez drzwi wózkiem nie przejadę. Także... No jak tutaj nie wybuduję tego, to nie wiem, czy jest sens tutaj też to budować. Chociaż tutaj mam takie węższe te przejścia. W sumie można by było spróbować, nie? Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja chyba nie będę tego zabudowywał. Po prostu zrobimy tak, jak jest. I spróbujemy zrobić... Dobra, jakoś oszukałem. Jest. Tu mamy te dwa murki. One są trochę krzywe, ze względu na to, że wchodzą to na tą platformę. Ale nie szkodzi. Ja mam nadzieję tylko, że... Bo patrzcie się, tutaj podłoga wchodzi lekko w kamyczki. Także myślę, że jeśli wybuduję ten murek, nawet jeśli on będzie troszeczkę krzywo, to i tak jak wybuduję podłogę, to zniknie ta krzywizna. Tak mi się wydaje. No pewny nie jestem w 100%, ale wydaje mi się, że tak będzie. Dlatego sobie tak wybudujemy te murki. Tutaj sobie z tej strony też zaprojektuję te murki. Dobra, tak zrobimy. Co robisz? Przestań mi tu tuptać. Przestań tuptać. Mówię do ciebie. Przestań tuptać. Doigrałeś się. Dobra, słuchajcie. Mamy kamienie, chociaż wydaje mi się, że trochę jednak kamieni mi braknie.
Cholercia. Dobra, ale wybudujemy sobie to. Teraz wydaje mi się, że o właśnie, będę mógł wybudować to. Że tak jak mówiłem wcześniej, wybudują mi się też te dwa bezużyteczne murki. Wydaje mi się, że ta szparka troszeczkę może wystawać. Troszeczkę może wystawać. Ale nie przejmujemy się tym. No, nie przejmujemy się tym. Taka szczelina to nie jest szczelina. W niczym nam to nie będzie przeszkadzało. Teraz tutaj to samo. Okej, dobra, mamy to. Mamy to jeszcze tutaj. Wow. Fajnie, głośno krzyczysz. Ale czego chcesz ode mnie? Sąsiad chyba cukru potrzebuje, wiecie? Pójdę tam sprawdzić. Ej, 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 zostaw murek! Zostaw murek! A tu jest jeszcze jeden. A zginął. <laughs> Co za gnój. Dobra, no i mi coś tutaj bił, ale nic mi nie zniszczył, także wracamy do budowania. I zaś przyszli. Dwie pułapki uruchomili. O! Co ty tu robisz? Dobra, słuchajcie, jeszcze muszę jeden wózeczek kamieni nazbierać. Nie wiem, coś źle policzyłem, ale wydaje mi się, że aż tak dużo nie powinno mi braknąć. No trudno. Nazbieram wózek, nazbieram pełny ekwipunek i będę miał wystarczającą ilość. Przejdziemy sobie wtedy do budowania podłogi. Dobra, słuchajcie. Chyba to mamy. Mamy nasze murki. Teraz musimy zaprojektować podłogę i dobudować resztę magazynków. Zajmiemy się najpierw zaprojektowaniem podłogi. <laughs> Tylko nie wiem, jak to zrobić. <laughs> O cholera, no nie przemyślałem tego. Patrzcie się tutaj. Nie wiedziałem, że tak podłogę można postawić. Ale nieważne, dobra.
Dobra, mamy to. Teraz tak, ważną jest rzeczą, żeby zrobić tak. Tu jak najdalej. Tu jak najdalej. Teraz fajnie by było, jakby mi się udało przeskoczyć. Jest. Teraz tu. Nie. Tu. Pięknie. I tu. Gotowe. Słuchajcie, udało się. Udało się zrobić piękną podłogę, która nie jest za nisko. Nie jest za nisko. No tutaj mam luki. Oj, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że ona będzie taka duża. Ale trudno, słuchajcie, trudno. Potrzebuję na to 20 kłód. Tylko 20 kłód. Także zbierzemy sobie to i będę potrzebował jeszcze dużo patyków, żeby wszystkie te moje magazynki tu porobić. Czy ja mam czaszki? Mam czaszki, więc porobimy sobie też jakieś lampeczki od razu. I będzie świetnie to wyglądało. Tutaj mamy 5 kłód, także... Co ty tu robisz? Dobra, słuchajcie, mam już odpowiednią ilość drewna. Chociaż nie. Nie mam odpowiedniej ilości drewna. Tutaj mam 9, 5. Nie mam odpowiedniej ilości drewna. Ale doszedłem do wniosku, że zanim wybuduję tą podłogę, powinienem zaprojektować moje magazynki, bo później będę miał naprawdę problem to zaprojektować, nie? Także wskoczę sobie tam do góry. Zaprojektujemy sobie magazynki. Nadal mi nie wyrosły jagody. Słuchajcie, co jest grane? Ja chcę jagody moje, żeby mi rosły. Ała! Ała! No nie tak chciałem zeskoczyć. Dobra, ale nieważne. Magazynki. Drewko. Dobra. Perfekcyjnie. Mamy nasze magazynki z tej strony. Teraz... O nie! Spadłem! <laughs> Ja pierdzielę, co jest grane? Czemu ja nie potrafię zeskoczyć tak jak wcześniej? Dobra. Okej. Mniej więcej. No trochę kiepsko. Nie wiem, dlaczego tak dziwnie to wyszło, ale dobra. I też nie wiem, <laughs> kurde, nie wiem, dlaczego wyszedłem, zeskoczyłem stamtąd. Ale okej. Dobra. Słuchajcie. Mamy zaprojektowane.
Mamy wszystko zaprojektowane. Także możemy sobie przejść do działania. Ja potrzebuję mnóstwo patyków. Także od razu sobie przejdę do zbierania patyków, słuchajcie. Potrzebuję jeszcze zbić jedno drzewo. W sumie opróżnię sobie ten wózek. Weźmiemy sobie ten wózek po drewno. Weźmiemy sobie go, naładujemy drewnem. I potrzebuję jakieś 3 wózki. Chyba wydaje mi się, że 3 wózki patyków będę potrzebował. Dobra, słuchajcie, mamy kolejny dzień. Kanibal jeszcze pali, ale nie zwracajcie na to uwagi. Idę po jeden wózek, jeszcze mam z patykami odłożony. Nadal wydaje mi się, że patyków troszeczkę braknie. No i jeszcze mam miejsce w ekwipunku, to w sumie sobie nazbieram. W końcu popatrzcie, jak tu jest pusto teraz. Wszystkie patyki pozbierałem. Sobie zamkniemy, bo kanibale mi wchodzą do bazy, nie wiem, kurde, którędy. Dobra. Mamy patyki. Mamy drewno. O, pozbieram sobie kości trochę. Dobrze. Dobrze, dobrze. Mamy patyki, mamy drewno. No to w sumie w pierwszej kolejności możemy sobie wybudować drewno. Nie mogę tego wózka wyciągnąć stąd. Nie mogę, nie mogę. O nie, czekajcie. Dobra. Udało się go uratować. Także fałszywy alarm. Dobra, elegancko. Ja zbierałem specjalnie kłody, słuchajcie. Teraz mi się przypomniało i tak w sumie zobaczyłem kątem oka, że tu mam odłożone kłody. Naprawdę dużo materiałów tutaj będę mógł sobie chować. Rzecz i podłogę mamy. Jeszcze lampeczki bym mógł sobie zaprojektować zawczasu. I lampeczki to ja bym chciał, oprócz tych stojących, chciałbym też takie wiszące lampeczki sobie tu zrobić. O nie. Dobra, i teraz możemy sobie przejść do budowy wszystkich moich magazynków. No słuchajcie, ja się cieszę jak dziecko, jak ten magazyn fajny mi wyszedł, słuchajcie. A wam się podoba mój magazyn? Dajcie znać w komentarzach, czy się podoba. I tak jak myślałem, brakło trochę, ale tutaj mamy patyki w miarę blisko jeszcze, bo tych jeszcze nie zbierałem. Także chwila, moment i mamy wybudowane.
Dobra. No i mamy to, słuchajcie. Mamy nasz magazyn, nasz klocek. <laughs> Niezły klocek wyszedł, słuchajcie. Tu mi się to trochę nie podoba. Ale nie mogę nic innego zrobić niestety. Nie mogę nic innego zrobić niestety. Tutaj to samo jest. Ale nie szkodzi. No, tak jak się idzie, popatrzcie się. Tego praktycznie nie widać, że jest przerwa. Dopiero ze środka to widać. Dlatego nie będę się tym przejmować. Mamy fajne oświetlenie zrobione. Być może jeszcze tu gdzieś na rogach, tu i po drugiej stronie zrobię jeszcze takie stojące lampeczki, ale wydaje mi się, że tego nie potrzebuję, bo jest tu dość dużo światła. Także fajnie, fajnie nam wyszedł ten magazynek. Jestem bardzo zadowolony z niego. Także jedyną rzeczą, która nam teraz zostaje do zrobienia, no to uzupełnić ten magazynek materiałami. <laughs> Ale to trochę potrwa na pewno, dlatego nie będę się tym zajmował na razie. No dobra, słuchajcie, mamy nasz magazynek, pięknie wyszedł, jestem bardzo zadowolony z tego magazynku. Jeszcze zostało mi tylko naładować ten magazynek, ale tego nie będę na razie robił i nie wiem, czy będę to robił, przynajmniej na razie, dopóki nie wymyślę jakiegoś ogromnego projektu do budowy, no to tego magazynku na pewno nie będę wypełniał. Ale na pewno kiedyś go uzupełnię. Może do fulla nawet, kto wie, kto wie. Ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także jeśli Wam się spodobał film i jeśli podoba Ci się mój magazyn, to zostaw łapeczkę w górę. Jeśli chciałbyś zobaczyć więcej filmików z tej serii lub z innych moich serii na kanale, to koniecznie zasubskrybuj kanał. A ja się z Wami wszystkimi żegnam, także do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!